Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak poprawić garbienie się. Pokażę Wam jedno ćwiczenie, bardzo skuteczne do poprawy właśnie ustawienia barków, kiedy przesuwają się one do przodu, czyli bardzo często można zobaczyć takie nadmierne ustawienie łopatek, kiedy przesuwają się do przodu, a ręce również znajdują się z przodu. To ustawienie jest niekorzystne, ponieważ powoduje nadmierne przesunięcie środka ciężkości do przodu. Do tego stopnia, że ciężar ciała praktycznie przenosi się na przednią część stopy. Wszyscy znają bardzo dobre ćwiczenie na rozciąganie małego mięśnia piersiowego. Na przykład w futrynie drzwi dobrze jest wykonywać to ćwiczenie. Oto opierasz się i możesz wykonać skręt, ale lepiej zacząć od przesuwania się do przodu. Jedną nogę stawiasz do przodu i przenosisz środek ciężkości do przodu, potem drugą nogę stawiasz do przodu i znajdujesz się tutaj, przed ręką, a ręka znajduje się trochę za tobą. Rękę można ustawiać pod różnymi kątami, trochę wyżej, trochę niżej, trochę bliżej, trochę dalej. Można wstawać z wyprostowaną ręką, żeby rozciągać mięśnie. Potem można dodawać niewielkie obroty. To wszystko jest dobre. Ale minusem tego ćwiczenia jest to, że kiedy przestajesz je robić, mięśnie znowu zaczynają się skracać. Dopóki je wykonujesz, pojawia się uczucie, że ramiona się prostują, mięśnie się rozciągają, ale gdy przez jakiś czas nie ćwiczysz, wszystko znowu się ściąga. To ćwiczenie, które teraz pokażę, jest bardziej skuteczne, ponieważ kiedy rozciągasz mięsień pasywnie, czyli gdy rozciągniesz mięsień do określonej pozycji i czekasz, aż się rozluźni. W tej pozycji mięsień nie przyzwyczaja się do pracy. Po prostu na jakiś czas zwiększasz zakres ruchu w stawie, który potem znika, ponieważ mięsień nie przyzwyczaja się do pracy w pozycji rozciągnięcia. Oto jedno z ćwiczeń, które rozwiązuje ten problem. Zaczynasz dokładnie tak samo, w tej samej pozycji, czyli stajesz w futrynie drzwi, dokładnie tak samo ustawiasz rękę. Tutaj możesz zacząć w pozycji, gdy łokieć jest na tym samym poziomie co ramię albo trochę niżej i tutaj zaczynasz przesuwać się do przodu, czyli jedną nogę stawiasz do przodu, drugą nogę do przodu. Ułóż rękę tak, by poczuć napięcie. Wtedy zaczyna się najciekawsze. To jest pierwszy etap tego ćwiczenia. Zaczynasz z takiego ułożenia i zaczynasz przesuwać się do przodu, do przodu, do przodu.
A ręka zostaje tutaj i zaczynasz poruszać tą ręką. Wykonujesz ruchy w górę i w dół, w górę i w dół, czyli zmuszasz rękę do pracy. Mięśnie otaczające twój staw barkowy nie są po prostu bierne w tej pozycji, tylko zmuszasz rękę do pracy. Twoja ręka zaczyna wykonywać ruchy w górę i w dół, w górę i w dół. Po pewnym czasie, po kilku takich ruchach, zauważysz, że mięśnie się rozluźniły. Wtedy możesz odsunąć się jeszcze trochę dalej, wykonać ruch jeszcze bardziej do przodu, czyli mięsień pozwoli ci wykonać ruch jeszcze dalej do przodu. Wtedy znowu zaczynasz wykonywać ruchy w górę, w dół, w górę, w dół. To jest pierwsza wersja tego ćwiczenia. Druga, ciekawsza, pozwala rozciągnąć mięsień znacznie szybciej. Żeby się długo nie męczyć, wykonuj ją w ten sposób. Ty również znajdujesz skrajne położenie, w którym mięsień nie pozwala ci już przesunąć się dalej do przodu. Następnie bierzesz łokieć i podnosisz go tutaj. Mięsień dalej nie pozwala ci się już przesunąć. To już wszystko. Mięsień się napiął i zazwyczaj w takim przypadku trzeba poczekać, aż się rozciągnie. Ale tutaj podnosisz łokieć, czyli tutaj odrywasz łokieć. Bez względu na to, jak bardzo mięsień jest rozciągnięty, i tak będziesz w stanie go podnieść. Teraz palcami odpychasz dłoń. Zyskujesz jeszcze większy zakres ruchu. I teraz siłą mięśni utrzymujesz rękę tutaj i robisz krok do przodu. Teraz znowu robisz to samo. Unosisz łokieć, przesuwasz dłoń i ponownie przesuwasz się do przodu. Kilka takich ruchów możesz wykonać i wydaje się, że dalej ręka już nie idzie. Trzeba poczekać, aż się rozluźni. Ale ten ruch pozwoli ci zrobić jeszcze jeden krok do przodu. To wygląda na punkt krańcowy. Nie, możesz zrobić jeszcze jeden krok do przodu. Każdy ruch ma swoje granice. Wystarczy, że będziesz w stanie obrócić się do czterdziestu pięciu stopni względem takiego ustawienia głowy. Ręka jest ustawiona w ten sposób, to wystarczy. Nie trzeba ruszać dalej. Co najciekawsze, kiedy będziecie wykonywać ten ruch, najpierw cofniecie łokieć, a potem całą resztę dłoni.
Wtedy zauważycie, że z tej pozycji nie będziecie w stanie od razu zabrać ręki. Ale jeśli najpierw wykonacie ruch łokciem, potem dłonią, potem zabierzecie dłoń, ona się przesunie. Potem, żeby pójść dalej, znowu łokciem, wykonujecie ruch, potem dłonią i na końcu ustawcie dłoń pionowo. To znaczy, w tym ćwiczeniu jest taki trik i dlatego zauważycie, że mięsień właściwie się nie rozciąga. Żeby się rozluźnił, najpierw łokieć musi się dobrze przesunąć, a za łokciem przesunie się cała reszta. A jeśli zaczniecie ciągnąć i opieracie łokieć tutaj, sami wywieracie nacisk na ten mięsień, który chcecie rozciągnąć, wtedy rozciąganie się nie uda. Najpierw przesuńcie łokieć, potem dłoń, a wtedy pojawi się zakres ruchu. Przesunęliście się, znowu przesunęliście łokieć, przesunęliście dłoń i znowu pojawi się dodatkowy zakres ruchu. I co najciekawsze, tak dzieje się z wieloma ćwiczeniami rozciągającymi. Pokażę to od tyłu. Zobaczcie. Ustawiliście rękę i z tej pozycji wydaje się, że dalej już nie pójdzie. Nie ma ruchu. Podnieśliście łokieć. Widzicie, jak bardzo może się odsunąć, nie zmieniając pozycji ciała? Teraz oderwaliście dłoń. Samą dłoń cofnęliście do tyłu i już możecie przesunąć się do przodu. Teraz znowu cofnięcie łokcia, cofnięcie dłoni, podniesienie i znowu możecie się przesunąć. I wydaje się, że wcale nie trzeba szczególnie rozciągać mięśnia. W tej pozycji zaczynacie poruszać w górę, w dół, w górę, w dół. Możecie poruszać ręką, żeby przyzwyczaiła się do pracy właśnie w tych pozycjach. Dlaczego to jest ważne? To daje mięśniowi możliwość pracy właśnie w tym rozciągniętym położeniu, czyli przyzwyczaja się on do utrzymywania ręki. W ten sposób trenujcie, wykonujcie to ćwiczenie. O tym, jak sprawić, żeby to ćwiczenie stało się codziennym ruchem. Jak zrobić, żeby nie trzeba było go wykonywać osobno, porozmawiamy w naszej grupie. Tam krok po kroku uczymy się wszystkich tych ćwiczeń. Link będzie pod filmem. Do zobaczenia.